Sporty walki zawsze mnie interesowały, no ale nigdy nie miałam jakoś odwagi, żeby pójść na te zajęcia. Aż w końcu znajomi powiedzieli, że oni idą, no i zabrałam się z nimi. No i tak to się zaczęło. Jeśli chodzi o ten sport, to daje mi on dużo satysfakcji. W sumie to mogę <laughs> powiedzieć, że dużo więcej niż jakakolwiek inna dyscyplina, którą uprawiałam. Ze sportem to w sumie jestem związana od najmłodszych lat. Na swoim koncie zawodniczym, jak mogę tak powiedzieć, mam między innymi balet, gimnastykę sportową, gimnastykę artystyczną, no i lekkoatletykę. Mój wolny czas znajduje się między szkołą, nauką, lekcjami dodatkowymi, oczywiście treningami czy zajęciami domowymi, czyli sumując, prawie go nie ma, tak? A jak już się znajdzie ten wolny czas, no to staram się go poświęcić dla znajomych, dla których mam bardzo mało czasu, albo dla mojego psa, z którym jak mogę, to wychodzę na spacery albo na wybiegania, czyli w sumie to staram się odpoczywać aktywnie.
Magda przyszła do mnie na zajęcia na przełomie września, października dwa tysiące piętnastego roku. Był to nowy nabór M M A, moja pierwsza grupa. Bardzo się wyróżniała na tle innych, chociażby swoimi gabarytami. Już na pierwszych treningach pokazywała, że jest no, <laughs> niezwykle zawzięta, większe dziewczyny przetaczała, poddawała, one trochę się denerwowały z tego tytułu. Z biegiem czasu dziewczyny odpadły, Magda została. Zaczęła się coraz bardziej angażować w życie klubu, zaczęła tarczować z Natalią, czy chęć jakichś startów na zawodach wykazywała, czy też przy samym remoncie klubu, przenosinach na, na nową strefę bardzo dużo pomogła. Stała się tak charakterystyczną, bardzo rozpoznawalną osobą w klubie, bo jest taka no, jedyna dziewczyna, że tak powiem, znaczy no nie jedyna, bo jest też Natalia, ale jedna z dziewczyn takich gabarytów mniejszych, no, osobiście wołam, przezywam ją atomówka, bo dla mnie jest taką małą atomówką tutaj na, w naszym klubie. Wesoło się z nią pracuje, tutaj bardzo dobre mam z nią relacje, cały czas się pytam o treningi, coś tam podpowiadam, no i cieszę się, jak odwiedza mnie na zajęciach.
Podczas czwartej gali S W D Przebudzenie Mocy pierwszy raz w historii naszego klubu zorganizowaliśmy walkę dziewczyn. Była to walka Magdy z Liwią w jiu-jitsu, a nie w sportach uderzanych. Dziewczyny fajnie zawalczyły, pokazały, że kobiety też potrafią walczyć. Dały dobre show na gali. Mam nadzieję, że podczas następnej gali Magda znów zawalczy i obroni tytuł mistrzyni S W D.